Szanowni Państwo, mamy nadzieję, że już w normalnych warunkach będziemy mogli realizować nasze wakacyjne plany. Z tą myślą właśnie o tym, że większość tych obostrzeń została zniesiona, więc w tym roku te wakacje trochę inaczej i bardziej bogato niż w roku ubiegłym. Zapraszamy wszystkich na cykl warsztatów, spotkań, koncertów, spektakli, seansów plenerowych i nie tylko, które organizuje Wadowickie Centrum Kultury. Tu za nami, za mną widać program kosmicznych wakacji. To jest jeden z elementów naszych wakacji przygotowanych przez Wadowickie Centrum Kultury. Wszystkie te warsztaty, wizyta u nas planetarium, ponieważ do nas przyjedzie takie przenośne planetarium oraz dodatkowe warsztaty. Wszystko to znajdziecie Państwo na stronie internetowej Wadowickiego Centrum Kultury. A oprócz tych wyjazdowych, oprócz tych wakacji kosmicznych, jeszcze objazdowe wakacje w trzech miejscowościach gminy Wadowice. Oprócz tego letnia szkoła ceramiki, czyli będzie można stworzyć samemu w naszej pracowni ceramicznej w ciągu cyklu spotkań swoje własne ceramiczne dekoracje. Oprócz tego koncerty organowe, trzy pierwsze niedziele lipca zapraszamy do Bazyliki o godzinie 17, czyli od 4, 11 i 18 lipca na koncerty organowe. Oprócz tego koncerty plenerowe, m.in. 17 lipca w nowym miejscu w Wadowic na Alei Matki Bożej Fatimskiej w ogrodach naprzeciwko nowego handlowego centrum Netto. Tam, gdzie jest Centrum Edukacyjne EST, tam z tyłu mieści się kaflarnia i tam w ogrodach tej kaflarni 17 listopada zapraszamy na bardzo ciekawy koncert Vivaldi z Beatlesami. To ciekawy projekt, który jest w ramach naszych inicjatyw organizowany. Oprócz tego seanse kina plenerowego nie tylko w Wadowicach, w Parku Miejskim, ale również w trzech miejscowościach na terenie gminy Wadowice. Oprócz tego warsztaty w Muzeum Miejskim, oprócz tego warsztaty Odważni Twórczo, które zaczynają się już 5 lipca i trwają przez cały tydzień lipcowy. Bardzo bogaty program. Zapraszam wszystkich do Wadowickiego Centrum Kultury. Myślę, że najwięcej informacji Państwo po prostu znajdziecie na stronie internetowej. Ewentualnie można do nas dzwonić. Tam pani w sekretariacie udzielą szczegółowych informacji, ponieważ również mamy kilka wycieczek dla dzieci i młodzieży. Także zapraszam do Wadowickiego Centrum Kultury.